Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Duch przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Kto zaś z ludzi zna to, co ludzkie, jeżeli nie duch, który jest w człowieku? Podobnie i tego, co boskie, nie zna nikt, tylko Duch Boży. Otóż myśmy nie otrzymali ducha świata, lecz ducha, który jest z Boga dla poznania darów Bożych. A głosimy to nie uczonymi słowami ludzkiej mądrości, lecz pouczeni przez ducha, wyjaśniając duchowe sprawy tym, którzy są z ducha. Człowiek zmysłowy bowiem nie pojmuje tego, co jest z Bożego Ducha. Głupstwem mu się to wydaje i nie może tego poznać, bo tylko duchem można to rozsądzić. Człowiek zaś duchowy rozsądza wszystko, lecz sam przez nikogo nie jest sądzony. Któż więc poznał zamysł Pana, tak by go mógł pouczać? My właśnie znamy zamysł Chrystusowy. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie, aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie. Pan jest wierny we wszystkich swoich słowach i we wszystkich dziełach swoich święty. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy upadają i podnosi wszystkich zgnębionych. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo Jezusa było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boży. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo? Z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Dzisiejsze czytania prowadzą nas do głębokiej refleksji nad istotą działania Ducha Świętego, mocą Słowa Bożego oraz autorytetem Jezusa w konfrontacji ze złem.
Duch Boży i poznanie Bożych tajemnic. W pierwszym liście do Koryntian święty Paweł podkreśla, że Duch Święty przenika wszystko, nawet najgłębsze tajemnice Boga. To przez Ducha Bożego jesteśmy w stanie poznawać Boże dary i prawdy, które są dla człowieka zmysłowego, kierującego się jedynie ludzką logiką, niezrozumiałe i wydają się głupstwem. Paweł mówi, że człowiek duchowy, napełniony Duchem Świętym, ma zdolność do rozpoznawania i rozumienia spraw duchowych, które są niedostępne dla tych, którzy nie otworzyli się na działanie Ducha. Jest to przypomnienie, że nasza wiara nie opiera się na ludzkiej mądrości ani na zewnętrznych znakach, ale na głębokim zrozumieniu, które pochodzi z Ducha Świętego. Duch ten prowadzi nas do poznania Chrystusa i Jego zamysłu dla naszego życia. Właśnie dlatego Paweł mówi, że my znamy zamysł Chrystusowy, ponieważ Duch Święty, który w nas działa, objawia nam Boże tajemnice. Moc Słowa Bożego i autorytet Jezusa. Ewangelia według świętego Łukasza pokazuje nam scenę, w której Jezus naucza w synagodze w Kafarnaum. Jego słowo było pełne mocy, a jego autorytet był tak wielki, że nawet duchy nieczyste musiały mu się podporządkować. Gdy człowiek opętany przez złego ducha krzyczy, rozpoznając w Jezusie Świętego Bożego, Jezus nakazuje mu milczeć i wyjść z tego człowieka. Zły duch, choć próbował stawić opór, musiał posłuchać rozkazu Jezusa i opuścić opętanego. Ta scena ukazuje nam, że słowo Jezusa nie jest zwykłym słowem, jest to słowo pełne mocy i autorytetu, które ma zdolność przemiany i wyzwalania człowieka z mocy zła. Dla wszystkich obecnych w synagodze było to coś zdumiewającego, ponieważ nigdy wcześniej nie widzieli takiej siły i władzy nad duchami nieczystymi. Duch Święty jako źródło mocy i mądrości. Oba te czytania łączą się w przesłaniu o mocy, jaką daje Duch Święty. To On jest źródłem prawdziwej mądrości i poznania Bożych tajemnic. To dzięki Niemu możemy zrozumieć głębokie prawdy wiary, które dla świata mogą wydawać się głupstwem. Jednocześnie Duch Święty daje nam moc do walki ze złem. Moc, która była widoczna w posłudze Jezusa i która jest dostępna również dla nas, Jego uczniów. Wezwanie do zaufania Duchowi Świętemu. Dzisiejsze czytania wzywają nas do otwartości na działanie Ducha Świętego w naszym życiu. To On daje nam zdolność do rozumienia Bożych planów i do rozróżniania duchowych rzeczywistości. Zostaliśmy obdarzeni Duchem, który przenika najgłębsze tajemnice Boga i to dzięki Niemu możemy uczestniczyć w Bożym zamyśle dla nas i świata. Jezus pokazuje nam, że w Nim jest pełnia mocy i autorytetu, która przekracza wszelkie ludzkie możliwości.
Jego słowo jest skuteczne, wyzwalające i przemieniające. My, jako Jego naśladowcy, jesteśmy wezwani, aby ufać tej mocy, wierzyć w siłę Słowa Bożego i otwierać się na działanie Ducha Świętego, który nas prowadzi i umacnia w codziennym życiu. Niech dzisiejsze czytania będą dla nas zachętą do jeszcze głębszego wsłuchiwania się w głos Ducha Świętego i do pełnego zaufania w moc Jezusa Chrystusa, który nas prowadzi ku pełni życia w Bogu.